Rozmowa poranka.
8:12 w studiu Sebastian Sklorz z inicjatywy Zielony Burowiec. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W Katowicach odbyła się nadzwyczajna sesja Rady Miasta ostatnio. Zagłosowano za wnioskiem dewelopera w sprawie lokalizacji osiedla w dzielnicy Burowiec. Na trasie po byłej linii kolejowej. Protest gorący z tego wyszedł. Zresztą nie tylko po sesji, jeszcze przed. Państwo jako Zielony Burowiec mówiliście o tym głośno. To proszę wyjaśnić, zwłaszcza tym, którzy nie są z Katowic, dlaczego tak głośny protest w tej sprawie?
Tak, rzeczywiście nasz protest, nazwijmy to, zaczął się już praktycznie rok temu, kiedy dowiedzieliśmy się, że na linii właśnie byłej kolei piaskowej na działce szerokości około 30 kilku metrów pan Pietrzak próbuje wybudować sześciokondygnacyjne bloki. Do tego deweloper dobrze.
Deweloper, mówiąc wprost.
<laughs> Deweloper próbuje wybudować sześciopiętrowe bloki.
Nie no, pan Pietrzak, czyli deweloper, to tak, żeby to było zrozumiałe.
Jasne, tak, inwestor. Fakt. Inwestor próbuje wybudować sześciokondygnacyjne bloki, do czego potrzebował decyzji środowiskowej, przez co informacja o rozpoczęciu tej decyzji środowiskowej pojawiła się na BIP-ie. Przez to okoliczni mieszkańcy w ogóle się dowiedzieli, że coś ma się tam dziać. I tak, no tak zaczęła się nasza tak naprawdę przygoda z tym tak zwanym Lex Developer i patrzeniem na to, co się tam dzieje. Staraniem się patrzeć na ręce także przy okazji tego Radzie Miasta i władzom miasta. No i po roku, jak widać, właśnie na nadzwyczajnych sesjach udało się inwestorowi, co prawda już w trochę mniejszej kubaturze, bo 3 kondygnacyjnych budynków, ale swoją inwestycję na ten moment przepchnąć.
No właśnie, pan wspomniał o tej kubaturze w tym momencie, to tak może trochę szerzej o tym pomówmy, no bo Burowiec to jest jedna chyba z biedniejszych dzielnic Katowic, prawda, no pomijając ludzi, którzy tam mają już domy od lat, ewentualnie w ostatnim czasie może kilka domów przybyło, ale raczej mówi się, że to jest jedna z biedniejszych dzielnic, 48 nowych domków. No tyle się planuje. Niewielkich budynków, umówmy się. No to trochę nie zmieniłoby wizerunku tej dzielnicy na lepsze, no bo tak, można pomyśleć, nowi mieszkańcy, jakaś nowa estetyczna przestrzeń.
Tak, ten argument rozumiem, aczkolwiek odpieraliśmy go już wielokrotnie. Burowiec do tej pory był dość zieloną dzielnicą. Było do tej pory tam 13 hektarów zieleni, z czego z 13 hektarów 12 w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego zostało już przeznaczone na zabudowę mieszkaniową.
I część tych budów się już toczy, między innymi duże osiedle Mieszkanie Plus na 523 mieszkania, jeśli dobrze pamiętam. Zaraz obok ma się pojawiać drugi etap tego mieszkania. Jeśli to będzie rzeczywiście Mieszkanie Plus, jeśli nie, to wciąż w miejscowym planie zagospodarowania jest to przeznaczone na zabudowę mieszkaniową i tam się na pewno coś pojawi. I z tych 13 hektarów zieleni na Burowcu tak naprawdę zostaje około 1,4 hektara terenu zielonego, który teraz chcą zabudować 48 trzykondygnacyjnymi domkami.
Czyli nie przekonuje państwa to, tak mówiąc kolokwialnie, nie kupujecie tego, że nowa mieszkaniówka to są nowe usługi, to jest rozwój dzielnicy.
Nie kupujemy tego, jeśli chodzi o tą konkretną inwestycję, bo tak jak mówię, z innymi inwestycjami na naszej dzielnicy nikt nie walczy, bo wszyscy sobie zdawali sprawę, że w MPZP te tereny są przeznaczone na mieszkania, będą tam mieszkania i tereny inne usługowe, ale teren, o którym mówimy, jest terenem pokolejowym i w studium, i w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego jest traktowany jako teren pokolejowy i według MPZP tam się mieszkaniówka pojawić nie powinna.
No ktoś odpowie panu, kto mieszka w innej dzielnicy Katowic, na przykład Kostuchnie, gdzie się protestowało ostatnio przeciwko budowie wieżowców, że i tak macie lepiej.
Mhm. <laughs> Może mamy lepiej, ale powiedziałbym, że to nie znaczy, że powinniśmy równać do najgorszych standardów w Katowicach, tylko powinniśmy jednak walczyć o to, żeby w każdej dzielnicy jakiś teren zielony został i żeby rozwój tego miasta był po prostu zrównoważony.
Dobrze, a kto był właścicielem terenów, których teraz właścicielem jest deweloper, pan Pietrzak, wcześniej? Do kogo te tereny należały?
Bezpośrednio wcześniej należały do spółki Pragbud, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, która według naszych małych researchów rzeczywiście lubuje się w wykupywaniu terenów kolejowych i następnie odsprzedaży ich dalej. Ale wcześniej sytuacja była dość dziwna i te tereny wędrowały między najróżniejszymi dziwnymi spółkami. Przypomnijmy też, że tam był 9-metrowy wąwóz kolejowy, który po prostu 9 metrów w dół względem innych terenów przyległych i był przez kilka, chyba 4 czy 5 lat po prostu zasypywany nielegalnie.
Bo państwo podnosicie, że tam miała być velostrada, odcinek Katowice-Sosnowiec. Zresztą no to prawda, bo takie porozumienie w ostatnim czasie, w ostatnich latach się pojawiło. No tylko może właśnie trudno się dziwić temu właścicielowi tej firmie, o której pan wspomniał, że on wolał podpisać jakąś konkretną umowę z miastem niż czekać na ruch tutaj w przypadku metropolii, bo to na tym poziomie w sprawie velostrady.
No tutaj ciężko mi się odnieść do tego, jak dokładnie ta sytuacja wyglądała. Tym niemniej faktem jest, że Pragbud, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, odezwała się do nas całkiem niedawno i przedstawiła nam dokumenty, z których wynika, że od kilku lat starała się porozumieć i z GZM-em, i z miastem w celu odsprzedaży tych działek, żeby je właśnie przeznaczyć na welostrady czy szkielet jakichś dróg rowerowych w aglomeracji. Tym niemniej z tego, co mówią, odbili się od ściany i całe to porozumienie mówiące o welostradach GZM-u wygląda teraz dość, dość dziwnie, jeśli właściciel starał się odsprzedać ten teren, a mu się to nie udało.
No bo miasto no pewnie bardziej zdeterminowany był w tym przypadku deweloper, który zaproponował umowę już przedwstępną nawet, a z drugiej strony, a więc ze strony GZM-u, no, nie było to tak konkretne.
Tak. Bardzo możliwe. Tak jak mówię, ciężko mi się odnosić już do konkretów, bo nie wiem, jak rozmowy między Pragbudem a miastem, GZM-em, a inwestorem, który teraz jest w posiadaniu tego terenu, wyglądały. Aczkolwiek, no tak, tym niemniej nie jest tak, że inwestor kupował działki budowlane i wiedział, że może tam postawić, tylko dokładnie wiedział, co buduje, co kupuje. Kupuje działki pokolejowe, na których w teorii może postawić po prostu, nie wiem, szyny i...
No jasne. <laughs> To wróćmy jeszcze do tej ostatniej sesji, bo tam przedstawiciel dewelopera też się wypowiedział, powiedział, że i tak krok w tył, to znaczy niższe budynki, jak pan wspomniał, ale też dodał, że ten projekt osiedla to się z Velostradą nie kłóci. To się kłóci, czy się nie kłóci?
Tak, może najpierw odniosę się do tego zmniejszenia budynków, bo rzeczywiście w pierwszej wersji było to 6 kondygnacji, teraz są to 3 kondygnacje. Tym niemniej chciałbym zaznaczyć, że to nie jest jakiś ukłon w stronę mieszkańców, tylko na 6 kondygnacji, co można, dokładnie to, co mówię teraz, można sobie sprawdzić w dokumentach Urzędu Miasta, nie dostał tej decyzji środowiskowej, o której wcześniej wspominałem, bo udało nam się ją wzruszyć, całe to postępowanie w samorządowym kolegium odwoławczym. Więc zmniejszenie kondygnacji po to, żeby ta decyzja środowiskowa nie była potrzebna, jest osobnym tematem. Osiedle kłóci się z Velostradą. Tu nie ma wątpliwości i to
Czyli nie może być Velostrady, jeśli będzie osiedle?
o takich parametrach, jak powinna wyglądać, nie. Może tam być jakaś prawdopodobnie droga rowerowa, substandardowa droga rowerowa, aczkolwiek nie będzie to Velostrada. Velostrada musi spełniać szereg parametrów, między innymi łuk, promień łuku nie może przekraczać 35 metrów, prędkość, którą się tam powinno osiągać, jest rzędu 45-50 km na godzinę. Takie coś jest niemożliwe przy samych ogródkach.
No, a może też, może wie pan, do tego wybudowania Velostrady to w ogóle <laughs> nigdy by nie doszło, bo biorąc pod uwagę, że tam są też różne tereny, różni właściciele terenów, no to nie wiadomo, czy ta Velostrada by powstała w ciągu dekady najbliższej.
Nie wiadomo, tym niemniej tu powiem kolokwialnie, to nie jest tak naprawdę mój problem.
To prawda.
Jeżeli podpisuje się porozumienie, w którym się do czegoś zobowiązuje, no to powinno się tego trzymać. Ja rozumiem, że podpisać porozumienie przed kamerami jest bardzo łatwo, a potem zaczynają się schody. Tym niemniej, jeżeli byśmy w mieście robili tylko to, co jest proste, to myślę, że daleko byśmy nie zaszli.
Dlaczego pana zdaniem w takim trybie przegłosowano ten pomysł na osiedle w Radzie Miasta?
Nie wiem i muszę przyznać, że jestem zszokowany tym, co się działo w tej sprawie, czyli najpierw to, że udało nam się przekonać radnych opozycyjnych, że to nie ma sensu i ten remis na pierwszej sesji, który nie pozwalał inwestorowi na budowanie tego, no i potem już próby przekonywania radnych niezrzeszonych do tego, że trzeba jednak to przepchnąć, czyli po miesiącu sesja, na której uchwała odmowna nie dostała większości, a potem w dziwnym trybie zwoływanie sesji nadzwyczajnej, która
Może miastu się spieszy, bo każde mieszkanie na wagę złota, a zwłaszcza tyle mieszkań.
właśnie tyle mieszkań to też jest dobrze powiedziane, bo tyle mieszkań to jest 48 mieszkań, czy właściwie inaczej, 48 budynków do 96 mieszkań, bo będą podzielone prawdopodobnie na dwa. To w skali miasta jest kropla w morzu i to nie jest coś według nas, o co warto w taki sposób walczyć, gdzie można ten korytarz urbanistyczny wykorzystać dużo, dużo lepiej na zrównoważony rozwój miasta. W innych miejscach Katowice zgadzają się na budowę setek i tysięcy mieszkań, więc walka o 48 budynków w tym miejscu jest dość, dość dziwna.
A co dalej możecie jeszcze zrobić? Bo rozumiem, że cała ta decyzja, która zapadła w ubiegłym tygodniu, was nie zadowala i jeszcze planujecie kolejny krok jakiś.
Tak, to się zgadza. Oczywiście w tym momencie Rada Miasta już jakby wypchnęła problem poza siebie. I teraz czekamy na opublikowanie tej uchwały, którą przegłosowała Rada Miasta przez wojewodę śląskiego, który może tego nie zrobić, może zdecydować, że jednak było tam naruszenie procedury, nazwijmy to. I wtedy oczywiście Rada Miasta czy miasto Katowice znowu może zaskarżać decyzję wojewody i wtedy do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego idą te dwie instancje, że się tak wyrażę. A jeśli nie, jeśli wojewoda się zdecyduje na opublikowanie tego, to wtedy my jako mieszkańcy jesteśmy w stanie być stroną w sprawie i wzruszać to w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym.
A sądzi pan, już ostatnia kwestia, sądzi pan, no bo jeśli jeszcze to trochę potrwa, no zaraz mamy wybory samorządowe. Prawdopodobnie nie przysłuży się to, jeśli chodzi o władzę miasta, nikomu tam. Jeśli to by się jeszcze przeciągało.
Tak, tu nie ukrywamy, że jesteśmy właśnie zdziwieni tym, jak miasto i jak władze miasta i głównie forum samorządowe podeszło do tematu, ale też w rozmowach prywatnych, że się tak wyrażę, nie ukrywają, że to był ostatni moment, żeby takie coś zrobić.
Ale może wasza determinacja spowoduje, że już dalej nie będzie aż takiej determinacji ze strony miasta.
To jest nasza nadzieja, że jeżeli uda nam się to wzruszyć, czy to przez wojewodę, czy przez Wojewódzki Sąd Administracyjny, to bliżej wyborów takich rzeczy już nikt nie będzie chciał robić.
Sebastian Sklorz, Inicjatywa Zielony Burowiec. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio eM 107,6 FM.